Wygląda jak pająk. Uuuu. Jaka wielka pszczoła z wielkimi oczami. Wow, ale super. O, to jest super, piękne też.
Mówi halo.
No, mówi halo. Co zrobiłaś? Pokaż. Wow, ale to jest fajne.
To jest taki ręcznik.
Ręcznik? <laughs> Gładziutkie, no.
Takie.
Co tam jeszcze masz? Ale się świeci. No piękne, co? Zobacz, Maluś.
To już napisane sami, nie wiem po co to.
No.
Okej.
A to co to jest? Są jakieś kuleczki, kulki, a tu?
Pokażę ci, co jest w środku.
A, i to jest to, co miałaś, ta gąbeczka taka.
Tak. I jeszcze mam więcej, to nie tylko tak.
Mhm.
Mam
I to się ozdabia pewnie, nie? Można sobie...
takie ozdoby.
A i to chcesz tu pokazać. No, Amelka ma kuleczki takie, o.
Takie oczka. Oczka.
Piękne. <laughs> Tak, ma piękne kuleczki.
Patrzcie ja. Oczka. Oczka.
Na te oczka można zrobić jakiegoś ludzika z tych oczek. Pokaż te oczka.
No można, można.
O, tak wyglądają. No.
I jeszcze takie patyczki.
Takie patyczki jeszcze mamy, no.
Kolejne.
O. To też oczy?
Nie, to nie są oczy, tylko takie kolory.
Wygląda jak oczy świecące. Co jeszcze, Amelka, mamy?
A to takie
A co zrobimy z tego dzisiaj?
jakieś ładne.
Może jakąś ozdobę na choinkę.
O tak.
Albo na stół, żeby postawić, żeby było ładnie. Albo nie wiem co. Jak myślisz, co byś?
Albo coś dla Mikołaja.
A to? Ale ładne brokaciki.
Takie
Mhm. O, błyszczące.
nie okrągłe.
Też będziesz kleiła Amelka klejem? To przyklejamy? No zaraz zrobimy coś, Ameluś.
Mam dwa kleje.
Mamy dwa kleje. O, Oliwia ma dwa kleje.
Jeden ma mało, a drugi ma dużo.
No.
Bo jeden dużo i ten wypadł.
O, to takie mamy. No i zaraz będziemy wszystko przyklejać, Amelka. I zrobimy coś pięknego, co?
I mam mazacki.
Nie mazaczki, no.
Ale tylko cztery. Naklejki. Pięknie, dużo, dużo naklejek.
No, mamy bardzo dużo naklejek, no.
Papierki. Troszkę takie puste.
A jakie chcesz taką? Dla Mikołaja zrobimy coś Mikołajowi?
Ja chcę różową.
Przygotujemy rysunek, no. Albo rysunek, albo jakoś, o, mamy tu naklejki różne.
Ja potrzebuję klej.
Zobaczcie.
Ja jest klej.
Klej, Amelka, tu gdzie masz? Tam są chyba kleje, zobacz.
O, to jest dwa klej.
O! Tu są dwa kleje, no.
Ja więcej będę kleić. To Amelka ma za mało. To jest klej, ale...
No, mamy jeszcze inny klej, jak nam zabraknie.
To nic.
Trzeba wziąć to, otworzymy to. O. Weź sobie tu przyklej. Na to klej połóż. To połóż klej, no. O tak. Wyciska się? O, wyciska się, ślicznie.
Już?
No i teraz odwróć i przyklej do karteczki, no. O, i przyklej gdzie chcesz.
Nie mogę.
O tak, mam weź. O tak. I gdzie chcesz to?
Tutaj.
Tutaj, na środeczko. Przytknij teraz, przyciśnij. Co to jest?
Mama, jeszcze tutaj. Takie piękne jak te trochę, tylko że inaczej wyglądają.
No. A tu można A, bo zobacz, tam można pokazać instrukcję, zobacz. Patrzcie, tu można jakiegoś motylka zrobić. A z czego go się robi? A te kulki takie duże.
Mamy.
A, to tamte są. To, no właśnie.
Ja chcę takie zrobić.
To może takiego motylka zrobisz, Oliwcia?
Bo ja chcę.
No to zróbmy.
Mama, to też masz Nożyczki!
Zobaczmy takiego motylka. Nożyczki potrzebne. O. Trzeba uważać, żeby tych nożyczek... No, takie potrzebujemy, by to miały dwa kolory.
Dwa inne kolory.
No.
Tylko trzeba małe. Małe. Nie, Melka, ty...
Też chcesz? Dobrze. A też ci dać nożyczki?
Ona nie może trzymać.
Chcesz nożyczki?
Te mało.
Małe nożyczki?
Mhm. No.
No, tylko uwaga z nożyczkami, trzeba uważać. No, jej ciężko jest. No, mamy kulki, zaraz idziemy, będzie
Otwieram dwie. Mama, ładnie lejsuję.
motylek. Piękny, śliczny, Mikołaj się ucieszy. Jak taki dostanie, nie, Melka?
Kilka. Kilka.
Dla Mikołaja to mamy, no, będzie dla Mikołaja.
Melka, nie, to są moje. Możesz tutaj pomponować.
O, jak już masz trzy kulki. Ale wciskasz te gluty, ojej.
Mama, ja nie.
Tylko dywanu nie poklej, co? No, nie poklej, nie poklej. I co? Masz już ile wzięłaś, Amelka?
Jeden.
Jeden tylko wzięłaś, ten fioletowy? O, to jak ona się nazywa? Czułki, tak? To są czułki?
Teraz kolejną kulkę musimy
Mhm.
naklejać.
Będą czułki, motylka
Ła, tutaj jest kolejny.
i kulki. Ile tych kulek, Oliwia, zrobimy?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Teraz mam ty.
6. No i myślę, że 6 tak. A tutaj możesz przykleić tutaj.
My położyć tutaj.
No, tak, połóż tutaj i przyklej, no.
A potem możemy zrobić te skrzydła.
No, a potem skrzydła i motyl powinien być gotowy. Wklejaj. Przyklejaj, masz tą kulkę, no. Przyklej. Ojej, tutaj. To ma być?
No, lepiej.
Może być, ale piękne!
Teraz małą.
Teraz małą kuleczkę. No to wybierzmy jakąś małą kuleczkę. No jak twój motylek, Oliwia.
Może 4.
O.
A ja co musimy zrobić na nim?
No mamy gdzieś oczy. Miałaś jakieś oczy.
Na końcu jest oczy.
Pokaż.
Zapomnieliśmy mówić o tym. Tylko co to jest?
A, oczy, no.
Dom może. Nie, mama.
A to nie wiem, co to było. To była jakaś książeczka chyba.
Mama zima i dało.
Trzymać, trzymać, to zostaw je sobie tu, będziesz miała. Potem je schowam, jak skończysz, okej? Może tak być, Manka?
Kolejne. Kap jest kap.
<laughs> Ciap, ciap, jestem krabem, ciap, ciap.
Gdzie Nie skleję się.
No co ty? No to mocno ściskaj. Pokaż, Oliwia, motylka, musieliśmy go zszyć, bo nam się odklejał, więc wzięliśmy igłę i nitkę i go zszyliśmy.
Ale patrz. A mój ten?
No a to można wcisnąć, bo tam są drociki.
A mój ten?
A to jest takie Amelki, tak. Przygotowuję dla Mikołaja, nie?
A ja to na choinkę.
Tak, bo Mikołaj przyjdzie do nas za tydzień i na choinkę to Oliwia przyklei.
Ja Mikołaja to zrobię.
A to dla Mikołaja.
Zróbmy skrzydło w końcu.
No, skrzydła jeszcze, bo on nie ma skrzydeł.
Bo jak ma odlecieć?
Jak ma latać? No i widzisz, tak się lepiej trzyma, nie? Przyszyty. Dużo lepszy pomysł. Amelka, to jeszcze coś nie przyklejasz do tego? To już wszystko skończyłaś? Tu jeszcze masz jakieś ładne rzeczy, zobacz. Takie błyszczące.
Mama.
Chcesz pomalować mazaczkami? No dobrze, to tu jeszcze na tym możesz porysować dla Mikołaja, czy nie? Czy na nowym chcesz?
Dzień.
Na tym, no dobrze, pewnie.
Mama teraz trochę już wygięta.
No, to można...
Trzeba taki prosty znaleźć.
Który pasuje.
No to szukaj. No, które pasują.
Ja tutaj robię.
Ja ten jest plątany, ten jest dobry.
Tak? Fioletowy. A jak to się przyczepia?
Trzeba tak.
Jak to się robi?
Trzeba tak.
Zobaczcie.
Jak to jest chude?
No. Dobrze, to skrzydło musieliśmy też przyszyć, nie?
Teraz oczy.
Bo jednak się nie trzymają tym klejem.
Zobacz.
O, oczy. Teraz mam Oliwia oczy.
Różowe!
Dobrze, pewnie. Takie będą pasować.
Tylko różowe są.
No, dobrze. To przykleję oczy.
To
One mają chyba klej już sam w sobie, co?
nie mają.
No nie żartuj, że znowu trzeba będzie klejem kleić.
Nie, ale one się kleją. Takie, albo chyba da się odkleić ten papier i pod spodem jest klej.
No właśnie, mają to się chyba... No to zobacz, czy tak jest.
Może być, ale jest chyba.
Nie wiadomo. Jest?
Mama, jak...
Chyba jest, nie wiem.
Ale dawaj, bo motylek musi mieć... Jedno oko to tak dziwnie wygląda z jednym okiem motylek. O, a w międzyczasie jeszcze Oliwka narysowała bałwanka i to jest dla Mikołaja. Tak? A jeszcze musisz ozdabiać coś, czy tylko już taki zostanie?
Jeszcze będę ozdabiać coś.
Jeszcze coś będzie Oliwia ozdabiać.
Mama, tu będą.
No. I za chwilę będzie gotowy motylek. I obrazki.
Tu i pokażemy wam.
I pokażemy wam. No. A to pszczółkę można jeszcze zrobić. No pszczółka fajna.
Pompony dwa.
Dwa pompony skleić, czyli zszyć i tylko owinąć. A to będzie łatwe, to możemy spróbować. To weź dwa pomponiki.
Teraz ja wiosę
Mama,
No na razie potem zawiesimy.
tu będą.
Jak chcesz, to zawieś zresztą.
Mama, tu jest.
Bombek, choinkę samo Oliwia z Amelią ubierały, to będzie pasować.
O. Mój ulubiony kolor będzie.
Jaki jest twój ulubiony kolor, Amelka?
mój jest różowy, fioletowy, żółty, zielony.
Ale tu masz dużo tych kolorów.
Cztery. Ale nie
No właśnie.
Ja lubię się, bo to idę jak lajka komali.
za bardzo, nie za, tylko muszę ci powiedzieć, nie za bardzo żółty i zielony, ale fioletowy i różowy to tak.
No. No, fioletowy i różowy to w ogóle najlepszy kolor, nie?
Big lubię.
No, bo sama na to wybrałam.
No właśnie, widać właśnie.
Innych nie było przecież.
No.
Nawet tych małych nie mogłam.
No.
One dalej są te kolorowe.
Choince.
Mama. Tu.
O ja, ale śliczny motyl, super, piękny też.
Mama to jest. Mówi halo.
No, mówi halo. A teraz pszczółka.
Teraz. Hej, teraz.
Bierz dwie kulki, a to te dwie kulki mechate takie były.
Dwa.
Ja wiem, to takie są.
Co?
To pszczółki to są takie, zobacz, Oliwia. Z takimi tymi kolcami.
A, okej.
To jaką weźmiemy?
Tu moja głowa.
To jest
Bang, bang.
O, te dwie, okej. O, pszczółkę pokażemy. O, tak wygląda pszczółka. O, jeszcze tylko Oliwia oczy doklei. Też musieliśmy ją zszyć. No, tak.
Tylko gdzie jest hanger?
No dawaj, oczy przyklejamy. Czy mamy gotowe? O, to są oczy.
Tiki.
Sticky, sticky. Przyklejamy je do pszczółki.
Ja na którą stronę wybieram to?
A którą chcesz? Która będzie buzia, która będzie tyłek?
Nie, pupa.
<laughs>
To wygląda jak pupa. To wygląda jak... Nie, bo to jest zawieczka, to może tu.
No, przyklejamy, bo musimy się zająć Mają. Bo musimy zmienić pieluszkę.
Stronę.
I co, kleją się te oczy?
Kleją się.
Ale będzie miała duże oczy. Zobaczcie, jaka wielka pszczoła z wielkimi oczami. Wow, ale super. <gasps> Jaka superowa pszczółka.
Zdjąć telefon wam pokażę.
No, weź pszczółkę na choince.
Ale nie ma baska.
O, to jest pszczółka. O, ale bzy piękna.
Mama jest.